Click on Zombie Apocalypse.
Cześć wszystkim, tutaj Sky, odcinek z trenowania konia. Dzisiaj trenujemy Quarter Horse'a, którego kupiłam dość dawno. Moonstar, ostatnio ją wytrenowałam na jedenasty level i teraz chciałabym ją wytrenować mniej więcej tak do połowy tego P D, jeżeli mi się uda, to trudno. Jeżeli po prostu mam teraz taką farmę P P K, Epona, tutaj senior, wiek i tak dalej, lecz nie wiem, czy mi się to uda zrobić, jeżeli nie, to najwyżej po prostu będę zmieniała i będę robiła tam, gdzie jest wyświetlenie dwieście pięćdziesiąt P D. E, I tak, ja myślę sobie na, na początku sobie pojedziemy tam, gdzie jest dwieście pięćdziesiąt P D, e, czyli do, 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 do gdzie? Mm, do Fafortu na pola Everwind, tam na tor wyścigowy Barnowej. I później po prostu, yy, o nie, coś się zblokowało. O dobra. I po prostu później będę po prostu tak jakoś tam jeździła i będę sobie tam, gdzie jest dwieście pięćdziesiąt P D. Gdybym musiała się na przykład iść, to przepraszam was, ale jakby mój pies jest po operacji. Yy, I przepraszam was za to, że będę musiała gdzieś iść. A więc miłego oglądania.
I've been dancing by myself tonight. Close my eyes, I'm fading with the lights. Did you always keep me in the dark? If you knew it, did you let me stay? Should've never let you break my heart. Now there's nothing left for me to say. 'Cause I'm lost in the silence between you and me. Now you're gone, nothing's left of what used to be. That's okay, that's alright. Go ahead and live your life. That's okay, that's alright. But don't blame me if I get sad sometimes. I still got a messed up point of view. All I see in everything is you. Oh, did you Always keep me in the dark. Even knew it, did you let me stay? Should've never let you break my heart. Now there's nothing left for me to say. 'Cause I'm lost in the silence between you and me. Now you're gone, nothing's left over used to be. That's okay, that's alright. Go ahead and live your life. That's okay, that's alright. But don't blame me if I get sad sometimes. But don't blame me if I get sad sometimes. Sad sometimes. Sad sometimes. I've been dancing by myself tonight. Close my eyes, I'm fading with the lights. Did you always keep me in the dark? Even knew it, did you let me stay? Should've never let you break my heart. Now there's nothing left for me to say. 'Cause I'm lost in the silence between you and me. Now you're gone, nothing's left over used to be. That's okay, that's alright. Go ahead and live your life. That's okay, that's alright. But don't blame me if I get sad sometimes.
I still got a messed up point of view. All I see in everything is you. Oh, did you always keep me in the dark? Even knew it, did you let me stay? Should've never let you break my heart. Now there's nothing left for me to say. 'Cause I'm lost in the silence between you and me. Now you're gone, nothing's left over used to be. That's okay, that's alright. Go ahead and live your life. That's okay, that's alright. But don't blame me if I get sad sometimes. But don't blame me if I get sad sometimes.
Okej, okay, jakoś cudem udało mi się wbić mniej więcej tak do połowy, wiem, że połowa to było siedem tysięcy pięćset. Ja po prostu jakby nie chcę mi się już tego robić. Yy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał i do następnego. Pa, pa!